Tu, jak się rozczapierzyła, widzisz, Maciek, tamtą, to się film zrobi, a ta wisi na gałęzi.
No widzę, widzę ją. No robię.
Zobacz, ta wisi na gałęzi.
Robię film.
Tutaj. Zdjęcie tego nie pokażę. Ta się rozczapierzyła, ta wisi na gałęzi. Widzisz ją?
A, ha, ha, ha.
Tu siedzi na gałęzi.
Widzę ją.
Se metan al agua, tío.
One są wyćwiczone, tutaj czekają, aż przypłynie ktoś i da im jedzenie.
A un paseo y se ha vuelto.
To jest stałe miejsce pracy tutaj.
Zobacz, jaka piękna jest ta stara. Już odjeżdżamy, nikt im niczego nie dał.
No rzuć im z 5 zł, bo chciałem. Trzeba by 20 batów im albo 200 batów.
Nou zie je het in één keer overal zitten. De andere kant ziet ik in één, nou zie je in één keer overal zitten. Dan gaan ze terug heen op de tuindag.
Mira, hay otro, mira, mirando al horizonte. Se me metí en la puta madre.
A tu jedna na drzewie siedzi jeszcze. Tu.
Tak? Ale rzeczywiście. Chwyciłeś ją?
Tak. No niestety odpływamy. Inne łódki już chcą manki zobaczyć.
Monkey Beach.
Manki.